Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy przedostatni dzień niestety już w Los Angeles. Natomiast dzisiaj wybieramy się do San Clemente i moim gościem mojego vlogu będzie Izabela Yamagata. Jest to żona Hollywood, która grała w trzeciej edycji programu właśnie Żony Hollywood. Jestem trochę zestresowana, natomiast my ogólnie będziemy robić wywiad do Radia Rampy na Florydzie. Więc to nie będzie typowy vlog z panią Izabelą, ponieważ no nie chciałabym cały czas z kamerą chodzić tam, no mam nadzieję, że rozumiecie. Po prostu będzie to tylko takie spotkanie z panią Izabelą i mały, krótki wywiad do Radia Rampy. Słuchajcie, do spotkania nam zostało 20 minut. Jesteśmy już właśnie w San Clemente. Wypiłyśmy szybką kawę. Kupiłyśmy pani Izabeli takie piękne słoneczniki, bo kojarzy nam się to z taką Polską. Pani Izabela zaprosiła nas na obiad, także ja nie wiem, czy ja coś przełknę, bo mam taki stres. Także trzymajcie kciuki, buziaki. Kochani, witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy. Patrycja, Agnieszka i Iza
Hello, Iza.
Iza.
Yamagata, żona Hollywood z nami. Jesteśmy gościnnie tutaj w San Clemente, w domu pani Izy.
Tak. Pani Iza nas ugościła, jak taka prawdziwa matka Polka.
Tak, prawdziwa polska gościnność, przyznajemy, bardzo nam miło.
O, dziękuję.
I mamy dla pani Izy 5 pytań, takich krótkich pytań odnośnie właśnie tego programu i nie tylko, ale to są bardzo ogólne pytania. To ja zaczynam od pierwszego pytania. Jak znalazła się Pani w programie Żony Hollywood?
A w tym programie Żony Hollywood znalazłam się przez Facebook.
Wow.
TVN zobaczyło mnie na Facebook i postanowili mnie interview zrobić. Przylecieli tutaj całą świtą, było ich 5 osób. No i pokochali mnie i moją córkę i w ten sposób znalazłyśmy się w programie Żony Hollywood.
Iza, my już Cię też pokochaliśmy.
Czyli wszechmocny Facebook wszędzie działa, jeżeli
Tak.
Tak,
chodzi o kontakty, znajdywanie ciekawych osób, Facebook.
to prawda. Facebook, nawet można faceta znaleźć, tylko trzeba dobrze szukać.
<laughs> Trzeba znaleźć i wypisać Kalifornię.
I to była porada, dziewczyny, słuchajcie tego uważnie.
Tak, dokładnie.
Znaleźć faceta przez Facebooka.
Nie, to prawda.
To była najcenniejsza porada, jaką mogłyście w tej chwili usłyszeć.
Dobrze, Patrycja, drugie pytanie.
A jesteśmy ciekawi, jak zmieniło się Pani życie po programie. Czy w ogóle się zmieniło coś? Czy więcej osób się odzywa? Jak to wygląda?
A moje życie się bardzo zmieniło po programie. A mam w tej chwili 8000 friends na Facebook i Instagram. A tutaj w Stanach, w San Clemente nikt, jest bardzo mało Polaków, może wcale nawet.
Także tutaj się nic nie zmieniło, ale jak do Polski jadę, to do hotelu przychodzą fani, chcą zdjęcia robić, a fashion designers proszą, żeby założyć ich ubranie i wrzucić na Facebook.
Mhm.
Jest bardzo miło, lubię to.
Wow, super, super. Trzecie pytanie, to takie najważniejsze, czy tęskni Pani za Polską?
O, oczywiście, bardzo tęsknię za Polską, ale mam szczęście, że co rok odwiedzam Polskę, ponieważ z moim mężem uwielbiamy Europę i jak podróżujemy po Europie, w tym roku byliśmy w Hiszpanii, całą Hiszpanię żeśmy zwiedzili wzdłuż i wszerz i oczywiście potem do Polski na 2 tygodnie. Uwielbiam być w Polsce. Ten jedzenie takie wspaniałe, bez chemikali, nie takie jak tutaj w Stanach.
Tak, dokładnie. Mhm.
Uwielbiam.
Wszystko organiczne.
My zawsze jesteśmy Polakami, zawsze będziemy.
Ja i kocham Polskę i nigdy, nigdy nie zapomniałam, kto jestem, z kim
Czyli co roku Polska.
Skąd jestem?
jestem, skąd jestem, z jakiego miasta.
Dokładnie. Mhm.
A właśnie, z jakiego miasta pani pochodzi?
Sokołów Podlaski, bardzo małe miasto.
Mhm.
I jak jadę do Polski, to zawsze nie tylko w Warszawie siedzę, ale do Sokołowa.
Mhm.
Odwiedzę rodzinę i moje koleżanki jeszcze z podstawówki. Także życie jest dobre.
Pięknie. Ale Kalifornia to też jest niesamowite miejsce. I jakie są Pani ulubione miejsca w Kalifornii?
Uwielbiam Kalifornię ze względu na klimat i piękna jest Santa Barbara, Carmel i Laguna Beach, no i oczywiście San Clemente, dlatego tutaj dom kupiłam, jest pięknie.
Mhm. Właśnie tutaj jesteśmy i pijemy winko z Panią Izabelą.
Jest cudnie, nie
No, na zdrowie.
Izabelą, na zdrowie.
wyjeżdżamy.
Na zdrowie.
<laughs> Zostajemy już tutaj.
Chyba zostaniemy tutaj.
<laughs>
No i ostatnie pytanie.
A więc jakaś rada dla młodych ludzi emigrujących z Polski tutaj do Stanów, jeżeli chodzi o miejsce, o ten American Dream.
Którzy mają marzenia właśnie takie. Dokładnie.
Jak zaczynać, co robić?
A w tej chwili jest bardzo trudno z zieloną kartą.
Mhm.
Trudno jest dostać pracę bez papierów. A gdybym ja zaczynała, bo ja tu przyjechałam przez obóz w Traiskirchen, bo był czas stanu wojennego.
Mhm. Mhm.
A w tej chwili, gdybym chciała przyjechać do Stanów i bym była młoda, to na pewno bym przyjechała jako student exchange. Bym poszukała takiego programu i na student exchange.
Mhm. Mhm.
I bardzo jest ważne, żeby się uczyć angielskiego, żeby mieć chociaż podstawy języka, bo tutaj jest naprawdę bardzo ważny język.
Tak. Mhm. Mhm. Wszędzie się dogadasz, wszędzie sobie poradzisz, jak potrafisz ten język.
Tak, tak.
Mhm.
Czyli warto się dobrze uczyć, warto chodzić do koledżów, warto uczyć się języków obcych, poszerzać horyzonty, a wtedy świat stoi otworem.
Tak?
Tak, alleluja, to prawda.
Aleluja. Na zdrowie.
Na zdrowie,
Na zdrowie.
Na zdrowie.
pozdrawiamy serdecznie
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy.
i dziękujemy.
serdecznie. Słuchajcie, właśnie wracamy od pani Izabeli Yamagaty.
I musimy troszeczkę ochłonąć z wrażeń, bo nie spodziewałyśmy się aż tak pozytywnego spotkania. To Patrycja, zaczynaj.
Ja się czułam jak tutaj w hollywoodzkim filmie Spotykając Gwiazdy i to był najlepszy punkt naszego programu, tutaj wycieczki po całej Kalifornii, to jest najlepszy mój dzień, mamy takie wrażenia i generalnie jest to osoba, która osiągnęła jakiś taki sukces, a przywitała nas po prostu tak wspaniale.
Jak taka prawdziwa matka Polka.
Prawdziwa polska gościnność, taka, a gość w domu, Bóg w domu, tak jak mówili dawniej.
Pięknie było. Na początku, może zacznijmy od początku. Wiadomo, nie mogłyśmy nagrywać wszystkiego absolutnie. Nagrałyśmy tylko z panią Izą wywiad. I na samym początku ona powiedziała, żebyśmy skręciły w lewo, bo ona właśnie mówiła, żebyśmy sobie tutaj doszły do oceanu.
Skręciły w lewo. Tu jest taki punkt widokowy.
I na samym początku przywitała nas pani Iza już od drzwi, bardzo serdecznie. Ja to
Uściskami, pocałunkami, słuchajcie, jak rodzina, dosłownie.
jak rodzina, ja byłam w szoku, naprawdę, bo nie spodziewałam się tego. Ja się tak naprawdę stresowałam tym, jak to wszystko będzie wyglądało. No i ja niestety trochę się popłakałam, wzruszyłam, <laughs> bo ja dużo razy oglądałam panią Izę i bardzo jej zawsze dopingowałam. No i nie ukrywajmy, ale ludzie ją lubią, bo ona jest taka szczera i taka konkretna babka. Potem poczęstowała nas z muszelkami, czyli jak to jest po polsku? Jak to się nazywa?
Muszle, małże.
Muszle, małże, tak. Ja nie mogłam jeść.
Gotowe takie małże, które sama dla nas ugotowała, to było najpiękniejsze na świecie. No nie zamówiła tych małży, te małże były gdzieś tam kupione, zrobiła do tego sos, starła pomidorki, które miała od sąsiadki i to było...
Tak. I to specjalnie dla nas zrobiła, bo ona powiedziała, że ona idzie do pani D'Angelo na imprezę.
Przygotowała nam sangrię, taką z owocami, którą nam poczęstowała po dwa kieliszki, dlatego teraz jesteśmy trochę zakręcone.
Tak. Dała nam przepis, zobaczyłyśmy jej widok z okna, zrobiłyśmy wywiad, pogadałyśmy o życiu i o takich prywatnych sprawach, o których nie możemy nikomu powiedzieć, bo to, co obiecałyśmy, to, co zostało w domu, to zostanie tam u niej w domu.
Wspomnienia zostają dla nas chyba na zawsze.
Tak. No i tak to wyglądało, a teraz właśnie idziemy tutaj nad ocean do San Clemente i pokażemy wam ciekawe miejsca, o których nam powiedziała pani Iza. To jest właśnie widok, o którym nam mówiła pani Izabela. Słuchajcie, jesteśmy cały czas, czekamy na chłopaków i właśnie zobaczyłyśmy open house i chcemy wejść do środka. Zobaczymy, jakie tutaj mają domy, pewnie bogata. <laughs> Trzeba się motywować marzeniami. Zobaczymy.
Jeszcze się
Czyli tutaj mamy taki jakby, wchodzi się, welcome.
Square foot lot and ocean views from pretty much every room.
Oh yeah, that's the best view here. We are like right next to.
I tu jest właśnie Ocean View.
Ślicznie.
Tutaj jest taki ogródek chyba, tak?
Słuchajcie,
Ale to jest taki mały ogródek.
ten domek ma ten właśnie widok, gdzie się zatrzymują auta, jest widok na ocean.
To jest kuchnia.
Pięknie.
No nie lubię, jak jest drewno w kuchni. Lubię, jak jest jakiś kolor jasny albo jakiś beżowy.
A tutaj to jest, ale jest przestrzenny. Tu kuchnia, słuchajcie, jest kuchnia oczywiście też z widokiem na ocean.
Jadalnia. To jest chyba jakieś prawdziwe drzewo.
Kawałek drewna.
Tu jest basen. A tutaj masz z tej strony masz widok na górę. Z tej strony.
Na górę i na ocean nasz domek. Nie wiem, po prostu bajka.
Really, so you come into your laundry room, and then your first bedroom's on the right.
Aha, to jest laundry room. Aha. Fajne ten, ale kurczę, powiem ci, fajne takie motywy właśnie.
Takiego Bahama House, co?
Tak.
Beach House.
Tu jesteśmy my, trochę opalone.
To jesteśmy my.
Boskie jesteśmy, uuu, jesteśmy my.
Uuu, <laughs> boskie!
<laughs>
To jest, odgapiłyśmy od chłopaków te teksty.
No.
Ale tak nasze są boskie.
No.
Co możemy iść dalej?
Boże. To jest łazienka. Kurczę, wiesz co ci powiem, że ten kolor to tak się...
To jest taka główna.
Nie, to jest za mała taka, wiesz, przydrożna taka.
Znaczy to jest taka główna dla gości.
Guest bedroom. And then this could be like an office area or guest bedroom.
Yeah,
I like office. Exactly.
Yeah, I mean, they had a Murphy bed in.
looks like office.
We want to move to California, you know?
Can we also check upstairs?
It's amazing.
Yeah, please do. You've only seen half the house.
Now we're living in Los Feliz. Do you know where is it?
Mm-hmm.
It's really old area in Hollywood.
It's nice, but it's too busy.
Master bedroom.
Główna sypialnia.
Wow.
Fajna, ładny widok oczywiście na taras.
Pięknie.
Zobaczcie jaki... O, tutaj jeszcze jest nie koniec. Tutaj jeszcze jest taki living, taki day room. Dwa wyjścia na taras. Taki właśnie jest tutaj. Adaś Aga brałabym. Taki widok na taras.
Dawaj, kupujemy dom.
Ja od dzisiaj zbieram do skarpety świnki, Aga. To jest wszystko na tej największe.
We've been to Malibu. It's really nice place too. Malibu Village.
Yeah, Malibu's nice.
No, where is it? But it's too expensive. <laughs> It's really expensive.
Co ty z tym zeszytem?
I don't know. <laughs> Too impressed.
Tutaj jest główna łazienka. Fajny, duży prysznic. Oczywiście widoki na basen.
Oh my... Aha, myślałam, że to sauna. <laughs> Tak.
Sauna. To jest garderoba.
Tu mamy jakąś kolejną łazienkę.
O, fajna duża garderoba. Duży Hawaje.
Są jakieś ciuchy w ogóle.
Tak, jeszcze chyba ubrania też. Ja powiem ci, że ja się zastanawiam.
A ja jestem pod wrażeniem. Ja tu zostaję w Stanach i w Kalifornii, nie ma opcji w ogóle.
To jest właśnie napisane
Pani Izabela nas tak zmotywowała do życia, że ja miałam różne miałam właśnie wątpliwości w życiu, ale już teraz po tym spotkaniu wiem, że chcę dużo osiągnąć w życiu.
Wiecie, cele. Tu jest kolejna sypialnia.
Tu też jest kolejna łazienka.
Liana chyba też jest
Tutaj chyba jest
I taki fajny
ta gazeta, no.
That is cool.
Secret gun closet.
Aha.
Aha.
It can be whatever you want, though.
Hey, spicy.
It's like closet, yeah? For shoes.
Yep.
Or for shoes.
For more accessories that you want to hide.
<laughs> Before your husband.
Hair mine.
<laughs>
And then just.
Aha, czyli tutaj wyszliśmy do punktu gardenu, tak? Fajnie.
That's probably like Not Glendale, Burbank.